Aleksytymik. Mati Górecka. Czyta autorka. Spotkałam aleksytymika. To ktoś, kto nie czuje, że nic nie czuje i dobrze się z tym czuje. Jest zwinnie zwinięty, uśpiony, przytulony do wnętrza nieznanego sobie. Powiedziałam: źle się z tobą czuję. Powiedział: odejdź. Boli mnie głowa i wątroba. Nic innego nie czuję. Ziewnął. Chyba poczuł, że zasypia. Ja poczułam na pewno, że w milczącej obojętności aleksytymika też nic już nie czuję. Oprócz tego, że jestem nieszczęśliwa, nie spokojna, nie bezpieczna. Termin aleksytymik został zaczerpnięty z książki Daniela Golemana pod tytułem Inteligencja emocjonalna.